Witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj filmik troszeczkę inny. Pokażę Wam, jak najlepiej zajmować pita, jak się w nim najlepiej ustawić, moim zdaniem oczywiście. Pokażę Wam na przykładzie jednej akcji. Zobaczmy, co w tej sytuacji robi Cetek. Jest tutaj po prostu w tym picie niespokojny, cały czas pikuje lewa, prawa, lewa, prawa. Patrzy sobie shorta. Pikuje również, sprawdza sobie na apsy. Co jest moim zdaniem błędem, to terroryści muszą wejść na sajta. Zostaje zauważony. Dostaje bułę, oczywiście. 2 na 3 runda. Paka się plantuje. Runda dla terrorystów. Przypominam Wam o giveawayu na M4. Losowy subskrybent ją otrzyma. Linka zostawię w opisie. Słuchajcie, ustawiamy się najlepiej tak, żeby nas nie było widać z balkonu. Jak terroryści zeskoczą, będziemy o tym dobrze słyszeć. I słuchajcie, tutaj się ustawiamy tak, aby linia w tej desce zgrała nam się z linią tej skrzyni i czekamy sobie grzecznie na terrorystów. Co więcej, terroryści wchodzący shortem, zobaczcie, terrorysta sprawdza sobie pita, tu nikogo, tu nas nie zauważy. Ktoś, kto wychodzi z apsów, też nas tutaj nie zauważy. Tutaj tym bardziej. Zobaczcie, terrorysta musi sobie to sprawdzić. W chwili, gdy wchodzi na sajta, musi się już zająć sajtem, musi sobie sprawdzić tą pozycję i tą i wychodzi nam prosto pod celownik. I mamy łatwego fraga.
Banana.
Ok. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, co myślicie o moim sposobie. Dajcie znać, jak Wy się ustawiacie tutaj. Na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie, hej.